Siemanko. Często na kanale przewija się pytanie o swap manuala do V6, więc żeby nie pisać w kółko tego samego, postanowiłem nagrać vlog na ten temat. Niestety 6 lat temu nie kręciłem żadnych filmików, więc będę się opierał o zdjęcia, schematy itd. Na wstępie od razu muszę ostrzec, że nie jest to łatwy i często tani temat. Niestety z francuskimi markami nie jest tak jak na przykład z BMW, że idziesz sobie do ASO i mówisz poproszę to i tamto do mojego 30-letniego E36 i to dostajesz. W Renault idziesz po coś do 15-letniej Laguny i słyszysz, że nie ma. W serii na temat zmiany przodu na lifta będzie coś o tym. Także skrzynia to jedno, radzę też się zastanowić nad posiadaniem auta z tym silnikiem. W 2005 roku został wycofany w Renault na rzecz 3,5 Nissana.
Niby 3,5 litrówka taka jak w ZC, ale jednak jest inna jak w ZC.
PSA klepało go chyba do 2010 roku. I teraz jak nie potrafisz czegoś sam sobie wyrzeźbić albo znaleźć w zakamarkach na przykład Allegro, to jesteś, że tak powiem, w dupie. Podsumowując, posiadanie tego silnika czy swapy skrzyni są dla ludzi albo z grubym portfelem, albo umiejących mechanikować, a nie wymieniać części. Zaraz pewnie będą głosy, po co mi w takim razie taka Laguna? Ja po prostu uwielbiam rzeźbić, rozwiązywać zagadki w stylu, co by pasowało od innego auta, co by się dało udoskonalić. Auta tej marki są do tego tanie, wygodne, dobrze wyposażone i dobrze wyglądają. No może poza niektórymi wyjątkami. Jeszcze 2 lata przed zakupem tego auta miałem Lifta 2.0 Turbo i <laughs> było to auto, w którym nic się nie jebało.
Co?
Nudne do bólu. Z tych nudów jako pierwsze założyłem zmienne wspomaganie. Tą opcję miały tylko 3.0 V6, 2.2 DCI i chyba po lifcie 2.0 DCI, ale tu nie dam sobie za to ręki uciąć. Bo bym kurwa teraz nie miał ręki. Potem jak usłyszałem 6 cylindrów, powiedziałem, że muszę takie mieć. Problemem była tylko sławna skrzynia Aisina, dlatego wolałem kupić Lagunę 1. W prawym górnym rogu możecie sobie zobaczyć to auto. Niestety było to cofnięcie kurwa. <laughs> Dlatego kupiłem znowu L2, ale już z nastawieniem, że jak tylko dorwę graty, to będzie manual. I tak pół roku po zakupie dorwałem skrzynię i dwumas. W tym miejscu może od razu sprostuję, że nie uważam Aisina za totalny syf. W drugiej V6, która jest zwykłym dupowozem, nie mam zamiaru nic rzeźbić. Aisin zostaje, tylko czeka go drobny remont i modyfikacja chłodzenia oleju. Na pewno jakieś materiały z grzebania przy Aisinie wlecą na kanał. Problemem tej skrzyni jest głównie brak wymian oleju, za co odpowiadają te eurozjeby i podwykonawcy ich rozkazów, czyli koncerny takie jak Renault. Drugim problemem są długie przełożenia. Ma to swoje plusy w spalaniu i jeździe po autostradzie, ale odbija się, gdy ktoś chce sobie pofisiować. Tak samo wygląda sprawa redukcji w nagłych sytuacjach. Przy wyprzedzaniu trzeba odpowiednio wcześnie wciskać gaz, żeby nie osiwieć w oczekiwaniu na wystrzał. I tyle. Sama skrzynia jest dosyć udana. Przy normalnym przyspieszaniu szybko zmienia biegi, na pewno szybciej niż zrobię to ja w manualu.
Ale jednak czasu nie oszukasz. Przy automacie 0-100 jest bliżej fabrycznych 8 sekund, a na manualu bliżej 7 i 3. Dokładne pomiary zrobię, jak zainwestuję na przykład w dragi, a na razie dzięki możliwościom montażowym mogę pokazać takie porównanie. Oba filmy były nagrywane w tym samym miejscu, a licznik wtedy przekłamywał max 4 do 5 km na godzinę. Teraz jak tak patrzę, to wydaje się, że wcale nie ma takiej przepaści w przyspieszaniu, a jednak te ułamki sekundy robią robotę i czuć to. Myślę, że większa różnica wyszłaby przy pomiarze 100-200, ale do Berlina trochę daleko. Także po tym długim wstępie pora na trochę technicznych rzeczy. Jeśli chodzi o skrzynię marki Renault i samą Lagunę dwójkę, najmniej problemowym wyborem jest pk6 o oznaczeniu 012, czyli sześciobiegówka dostępna fabrycznie w Avantime i Clio V6.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Po usłyszeniu tych dwóch nazw chyba każdy rozumie, dlaczego tak trudno to zdobyć. Można sobie sprawdzić, ile egzemplarzy takich aut wyszło. Swoją skrzynię dorwałem, wertując jakieś fora, znalazłem człowieka, co rozbierał awka i zaraz leciałem trasę 600 km, żeby zrobić zakupy. Większy wybór mamy w skrzyniach pięciobiegowych o oznaczeniu PK1, czyli dostępnych w Lagunie 1. I tu uwaga, z silnikiem 3.0 V6 24-zaworowym l7x. Żeby ktoś, kto jednak zdecyduje się marnować czas na takie zabawy, przypadkiem nie kupił PK1 od silnika 12-zaworowego Z7X. Jest to zupełnie inny silnik. Żeby było śmieszniej, to V8 z ujebanymi dwoma cylindrami. Przy PK1 niestety zaczyna się rzeźbienie typu półośki, lewarek zmiany biegów, łapa skrzyni czy wysprzęglik. Kolejnym i chyba najlepszym wyborem pod względem jakości są manuale z grupy PSA, dostępne w tych silnikach. I znowu ten sam temat. Tylko silniki 24-zaworowe, czyli es9j. W sumie tutaj wchodzi kolejna pułapka, bo PSA przed L7X-em, czyli es9j, zrobiła w starszym silniku Z7X, nie pamiętam, jak się u nich nazywa, XFX czy XFZ, coś takiego. Zrobili wersję 24-zaworowe. To bardzo rzadki temat, że w sumie chyba nie ma o czym gadać. Z ich skrzyniami jest ten sam temat co z PK1, czyli rzeźbienie. Ale przynajmniej dostępność sprzęgła czy koła zamachowego jest na lepszym poziomie, do czego dojdę w dalszej części. Często były też pytania, czy skrzynia z 1.9 albo 2.2 DCI pasuje. No nie. I jak ktoś zadaje takie pytania, to niech w ogóle sobie odpuści wszelkiego rodzaju swapy. Te silniki mają inne bloki, czyli rozstaw śrub nie pasuje do kołnierza skrzyni. Owszem, można sobie zrobić adapter, ale zobaczcie, ile jest miejsca w lagunie przy tej skrzyni. Można zapomnieć o upchnięciu jej w V6 z adapterem. Także to tyle na temat samych skrzyń. Załóżmy, że ktoś dorwie pk6 012 i będzie chciał mieć problemy.
What?
Bro, what are you talking about, man?
Musicie wiedzieć, że wszystkie skrzynie PK6 to projektowane pod dwumasy. I nie, nie chodzi o to, że pakowali to do uturbionych silników z dużymi momentami, więc potrzebny był dwumas. Ta skrzynia była nawet w wolnosącym 2.0 136 koni w Espasie czwartej generacji i obowiązkowo było to spinane poprzez dwumas. Ten sam silnik na przykład w Lagunie spinany ze skrzynią JR5 miał sztywne koło. Po prostu skrzynia jest zrobiona z większą tolerancją i luz międzyzębny jest większy. Przy sztywnym kole ta skrzynia po prostu grzechocze na niskich obrotach. Często jak komuś grzechocze przy zmianach biegów czy gaszeniu silnika, to znak, że dwumas powoli się kończy i wtedy słychać skrzynię. Możecie mi nie wierzyć, ale to nie jest problem tylko Renault. Także jak już dorwiesz skrzynię, musisz też dorwać koło, jeśli chcesz mieć spokój. Dwumas jest tak samo łatwo dostępny jak skrzynia. Nowy, nieosiągalny, być może na zamówienie, ale uwaga, za około 5 koła.
Ile kurwa?
Teraz to już pewnie 6-7.
Za co?
Dla przykładu, jak dobrze poszukasz, to do 1.9 DCI nowy oryginalny dwumas kupisz za 1000 zł. Tylko to jest po prostu masówka jak TDI, więc jest na to popyt, no. Dam inny przykład. Mam w planach kolejny projekt innej laguny, na razie za wiele nie zdradzę. Powiem tylko, że silnik to nie jest masówka jak DCI, ale dzięki temu, że blok miał milion wersji, turbo, bez turbo i tak dalej, kompletny zestaw z dwumasem to koszt około 2000 zł. Także ta piątka z przodu to cyrk, ale wpływ na to ma niszowość aut wcześniej wymienionych. Alternatywą dla dwumasy jest oczywiście sztywny zestaw z Laguny 1, ale to też wymaga szukania, grzebania, a o nowych częściach zapomnij. Sprzęgła nigdzie nie kupisz. Swój zestaw dałem do regeneracji, od razu mogę polecić firmę Aronek z Bielska-Białej. Zaraz mija 5 lat i sprzęgło dalej miękko pracuje. Tarcza kewlarowa nie wiem, czy nawet z milimetr się zużyła, bo dalej bierze nisko jak brało. I to obok grzechotania jest w sumie jedną z wad, chociaż mi się akurat podoba, że tak nisko łapie. Po prostu te sprzęgło nie ma samoregulacji. Kolejną wadą sztywnego zestawu jest to, że trzeba się przyzwyczaić do zmiany biegów. Wszystko to kończy się tym, że prawie każdy, kto pierwszy raz wsiada do mojego auta, najpierw je gasi przy ruszaniu, a potem szarpie przy zmianach biegów.
No kurczę, z tego sprzęgła nie umie.
Idąc dalej w koło skrzyni, trzeba zakupić łapę od 2.2 DCI. Na foto jest 1.9 DCI, którą przypadkiem dostałem. Jak widać, no nie pasuje to, po prostu silnik 1.9 jest krótszy, ma inne przesunięcie od lewej podłużnicy. Także łapa od 2.2 DCI jest idealna. Tak samo półośki pasują od tego silnika. Jest tylko problem z podporą. Trzeba ją splanować od strony bloku o jakieś 5 mm. Do tego łożysko nie dochodzi do końca gniazda, dlatego trzeba zrobić dystans, tak jak na przykład ja tu zrobiłem. Do tego podkładki pod zamek. Zostaje też sterowanie skrzyni, ale to już prosty temat. Trzeba dorwać pompkę, przewód i wysprzęglik. Najlepiej od razu wszystko nowe. Pompka i przewód musi być od 1.9 DCI, 2.0 turbo i 2.2 DCI, czyli aut, które miały PK6. Zbiorniczek płynu hamulcowego zostaje. Fabrycznie ma zgrzany króciec do wysprzęglika, wystarczy umiejętnie odciąć ten nadmiar. Do tego dochodzi też sam Manipulator sprzęgła. Chyba był tylko jeden typ, choć mogę się tu mylić. Warto najpierw zerknąć, czy są gdzieś schowane kostki od czujników sprzęgła. Jeden będzie odpowiadał za uruchamianie auta, na przykład na biegu, a drugi za tempomat. Dlatego manipulator nożny sprzęgła najlepiej kupić kompletny. Po lifcie chyba dochodzi trzeci czujnik od elektrycznego hamulca postojowego. Oczywiście nie zapominamy o oleju do skrzyni 75W80 z odpowiednią normą dla skrzyń PK i trzeba wlać konkretną ilość. Pamiętajcie, PK1 i PK6 nie są zalewane pod korek. Ja zawsze leję 2,5 litra i jest git. A pamiętam, że w L1 zlałem ponad 3 litry, bo któryś mechanior nie wiedział i zalał to pod korek. Co mogło doprowadzić w dłuższym okresie do rozjebania tej skrzyni. Jeszcze zapomniałbym oczywiście o wybieraku z linkami. Musi być od tych wersji, co miały PK6. 2.0 DCI poliftowe odpada ze względu na trochę inaczej rozwiązane mocowanie linek przy PK4. Z rzeczy dookoła skrzyni trzeba niestety rzeźbić mocowania przewodu od wspomagania. Powrotny zostaje na szczęście bez zmian. Następnie pora na elektrykę, czyli trzeba umieć chociażby posługiwać się multimetrem czy lutownicą. Także przechodzimy do schematów. Piny na kostkach są opisane, dlatego nimi będę się posługiwał, a nie kolorami, bo z tymi różnie bywa. Jak widać na schemacie, przez pozycjoner skrzyni SU1 element 779 przebiega zasilanie do cewki rozrusznika 163. Także trzeba zewrzeć dwa skrajne piny kostki 1 i 4, bo bez tego nie odpalimy auta. Kolejna rzecz to czujnik położenia skrzyni. Odpowiada za włączanie świateł cofania i informację o tym, że skrzynia jest na tak zwanym luzie. Na schemacie element 1109. Może od razu opiszę wszystkie piny. Drugi pin jest to zasilanie, które wchodzi na czujnik. Teraz w zależności od tego, czy wrzucamy wsteczny, czy mamy tak zwane neutralne położenie, zwiera z pinem pierwszym albo trzecim. Pierwszy pin odpowiada za włączenie świateł wstecznych, a trzeci pin daje sygnał do komputera, że skrzynia jest na luzie i możemy zapalić sobie silnik bez użycia hamulca czy sprzęgła. Także musimy sobie teraz podłączyć dwa piny pod kostkę pozycjonera skrzyni SU1, czyli pierwszy pin zielonego czujnika w skrzyni podłączamy do pinu numer 2 kostki pozycjonera. Drugi pin zielonego czujnika w skrzyni podłączamy do pinu numer 3 kostki przełącznika SU1, a trzeci pin zielonego czujnika w skrzyni podłączamy do pinu C3 szarej kostki pod akumulatorem R262. To jest właśnie informacja o luzie. Jeśli znaleźliście te schowane kostki od czujników, to raczej 100%, że ten pin będzie podciągnięty do tej kostki. Zostaje jeszcze jeden pin z czujnika sprzęgła do tempomatu, ale bez przeprogramowania ECU do niczego się nie przyda.
Chodzi o pin B1 brązowej kostki pod akumulatorem R262. Trzeba go podłączyć do pinu M3 brązowej kostki ECU. Resztę kostek można sobie zaizolować, no chyba że komuś chce się rozpinać całą wiązkę i wywalać fragment od automatycznej skrzyni biegów. Była mechanika, była elektryka, zostaje soft. Niestety na fabrycznym sofcie nie będzie tempomatu ani tak zwanego hamowania silnikiem. Widać to na filmach z jazdy próbnej. Obstawiam, że sterownik skrzyni daje info dla ECU o zamknięciu przepustnicy i odcięciu wtrysków. Po prostu odcięcie zależy, czy skrzynia hamuje silnikiem na przykład na trzecim, czwartym, piątym biegu z zapiętym lock-upem, czy wchodzi w tryb tak zwanego żeglowania, czy jak to się tam nazywa. Niestety to też wiąże się z szarpaniem przy nagłym wciśnięciu gazu. Taką jazdą przez rok załatwiłem swój dwumas. Ratunkiem na to jest soft z Avantime. Niełatwo było go zdobyć, ale ostatnio zauważyłem, że chyba nie do końca dogaduję się z ESP. Widać, że przy pracy ASR ECU nie przycina przepustnicy. Można fisiować z włączonym ESP, ale na 90% tłumi moc heblami. Normalnie przy poślizgu kół ASR po prostu ucinało moc przepustnicą, a teraz auto normalnie się ślizga. Tylko trzeba by podejrzeć ciśnienie w programie, czy jednak dusi napęd heblami, czy tylko mi się wydaje.
Rozpocznij awaryjne nagrywanie wideo.
I to chyba tyle. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem i nie zanudziłem was swoim gadaniem. Także jak kogoś interesują takie tematy rzeźbienia i udowadniania tym, co to zawsze krzyczą, że się nie da, to zapraszam do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Także pozdro!